Witam wszystkich, nazywam się Liskowic, oglądacie kanał LiskowicStudios. Jest to kanał poświęcony grom figurkowym, fabularnym, tym bardziej znanym, mniej znanym, ale przede wszystkim takim, które zasługują na szersze poznanie. I dzisiaj porozmawiamy sobie o starterze do Deadzone trzeciej edycji. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie swoisty unboxing pudełka do drugiej edycji, to możecie sobie zobaczyć u mnie to na kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam, co znajdziemy w tym wielkim pudle do edycji trzeciej. W pudełku znajdziemy 5 wyprasek, z czego 3 są przeznaczone dla werminów. Tutaj mam takie zwykłe jednostki, tutaj ciężcy chłopcy, dwie wypraski do żołdaków, do GCPS, ale również znajdziemy, proszę ja Was, modele żywiczne dla naszych bohaterów. <clears throat> Tutaj mamy dla werminów, tutaj dla żołdaków. Zaraz pokażę Wam, jak one wyglądają. Tutaj mamy model bohaterki do frakcji GCPS, czyli do ludzi, oraz wielgachny model żywiczny do frakcji werminów. Co mogę powiedzieć o tej żywicy? No, ona bardzo świetnie trzyma detale, tylko jest taka niemiła w dotyku moim zdaniem. Tak, no ale detale trzyma naprawdę świetnie, nie kruszy się pod dotykiem, nic tam nie odpada. Chociaż tutaj, jak już zobaczycie sobie tą panienkę, tylko niech mi się kamera wyostrzy, o, już bąbelek na samym podbródku się pojawił. Nie wiem, jak głęboko ten bąbelek powietrza tam sięga. Jeżeli zbyt dużo, żeby można było tą twarz naprawić, to albo twarz zmienię z jakiejś główki, albo wezmę green stuffową chustkę jej zrobię na twarz, albo coś tam jeszcze pomyślę. No, jest tam bąbelek powietrza trochę, nie lubię takich rzeczy, ale się da radę, powiedzmy sobie. Tutaj kolejna rzecz, no te pazury tego szczura są takie kruche, mi się wydaje. Jest taki, no mówię, ta żywica jest jakaś taka dziwna, niemiła w dotyku, ale trzeba przyznać, że jest naprawdę solidna i świetnie trzyma detale. Tak więc wielki tutaj plusik. Znajdziemy również dwie książki, jedna z zasadami, druga z listą frakcji. I ostatnim razem książka z zasadami była znacznie mniejszego formatu, była twarda okładka. Tutaj już mamy takie, powiedzmy sobie, już formaty A4, okładka miękka.
Ale dobrze, dobrze to wszystko jest zszyte, chociaż szkoda, że nie ma twardej okładki. Jak już kupujemy książkowe wydanie, to jednak chciałbym, żeby to było w twardej oprawie. Druga edycja właśnie kupiła mnie tym, że zasady do niej były za darmo do pobrania w formie PDF, który łatwo można, powiedzmy sobie, tam edytować w razie jakichś tam zmian zasad, czy balansu siły, balansu punktowego, a tutaj już będzie chyba troszkę problem. Mam nadzieję, że prędzej czy później zostaną udostępnione darmowe zasady w formie PDF, ponieważ bardzo ułatwi mi to pracę. Dostajemy również całą masę terenów, złączek do nich. Tutaj są złączki. Te tereny są o wiele ciekawiej zbudowane niż tereny do drugiej edycji. Tutaj na przykład mamy o taką reklamę jakiegoś tam baru z zupami, <laughs> więc naprawdę śmiesznie to będzie wyglądało, kiedy to wszystko złożę. Dodam tereny z edycji poprzedniej i tutaj już warto w tej grze mieć masę terenów wysokich, mniejszych, malutkich, ponieważ ta gra jest naprawdę stworzona pod taką trójwymiarową wręcz rozgrywkę. Dostajemy również podstawki do modeli, tutaj do tych mniejszych naszych żołdaków oraz trzy takie duże o średnicy 4 cm dla większych właśnie chłopców, tych werminów, plus dla bohatera werminów, których widzieliście w żywicy. No ja myślę, że jednak wezmę sobie plastikowe podstawki, a nie takie. To jest jakaś taka zbita dykta, coś takiego mi się wydaje, nie jestem ekspertem, ale nie, myślę, że tego nie użyję. Użyję plastikowych. Dostajemy również 8 czarnych kości rozkazów oraz 8 kości ośmiościennych, takich najzwyklejszych. Fajnie, że dali w kolorze czarnym, bo w zeszłej edycji dali w kolorze białym, więc będę mógł sobie na przykład użyć tych, żeby dać kumplowi do rozgrywki i nie będziemy musieli jakoś tam dziwnie kombinować. Dostajemy również taką wypraskę z tekturowymi znacznikami. Ja jeszcze mam z poprzedniej edycji. Widzę, że tutaj niewiele się zmieniło. Może niektóre tam doszły, może ten design się zmienił, albo mu się wydaje, jeszcze bym musiał sobie poczytać. Ale póki co wszystko jest bardzo znajome. Coś, czego mi brakowało w edycji poprzedniej, czyli taki Malutką broszurkę, jak zacząć, porady dla składania tych modeli. Ja tam nie miałem problemów, ale jeżeli ktoś nowy chce wejść w hobby, nie ma czegoś takiego, to może się troszeczkę w tym wszystkim pogubić. Tutaj mamy instrukcję do takiej swojej pierwszej gry, jak dano nam przykładową rozpiskę, a tutaj sobie zaraz zobaczymy, jak wygląda mata do gry. Mata do gry to taki plastikowany papier, jest dość trwały, dosłownie to samo, cośmy otrzymali w edycji poprzedniej, ale tutaj jeszcze twórcy gry wpadli na bardzo fajny pomysł. Człowiek, który to wymyślił, powinien dostać szybki awans. Mianowicie z drugiej strony maty jest malutka minimapka 5 na 5 pól, żeby nauczyć się gry. W tej broszurce dostajemy właśnie dostajemy porady, jak powinny wyglądać nasze siły. Tutaj mamy trzy szczurki, trzech ludzi. Tutaj oni są właśnie rozpisani z jednej i z drugiej strony. Jedna strona należy do gracza ludzi, druga strona do gracza szczurków, tych werminów. Na bokach rozpisane wszelakie zasady, wszelakie rozpiski, żeby można było po prostu szybko nauczyć się gry. O, tutaj mamy również miejsca zaznaczone, gdzie powinny być wszelakie przeszkody ułożone. I to jest naprawdę bardzo fajny pomysł dla nowych graczy oraz dla tych, którzy po prostu chcieliby się zapoznać z ewentualnymi zmianami względem edycji poprzedniej. Tak więc koleś, który to wymyślił, powinien dostać naprawdę szybki awans. Super pomysł. I to, drodzy Państwo, byłoby tyle na dzisiaj. Ja już niebawem będę się żegnał. Zawartość pudła jest naprawdę sroga, jest masa ciekawych rzeczy. Polecam osobiście zakup, nie będziecie czuć się zawiedzieni. Tyle ode mnie na dziś. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Pa, pa.